Cześć, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. I od razu, póki mogę, zabieram Was ze sobą na bieg. Em, wspominałam już w ostatnich odcinkach, że trochę miałam poprzerywaną moją rutynę biegową ze względu na bolące kolano, a wkrótce miała też się odbyć kolejna operacja na haluksa, o której Wam zaraz więcej opowiem. Em, więc z myślą o tym, że przede mną tylko kilka dni sprawności fizycznej, musiałam to wykorzystać. Zapodałam sobie podcast na uszy i zrobiłam szybki bieg, około cztery i pół kilometra. E, była przepiękna pogoda i bardzo dobrze mi to zrobiło na głowę. Oczywiście po biegu byłam mocno głodna, poza tym w zasadzie dochodziło już południe, więc zdecydowałam się zrobić takiego dużego proteinowego pancake'a z dodatkami, z serkiem wiejskim i z owocami. A resztę tego dnia w zasadzie spędziłam na moich różnych <laughs> niedzielnych czynnościach. Troszkę szydełkowania, troszkę czytania. Teraz akurat czytam między innymi Do raju, książkę autorki Hanya Yanagihara.
e, która to autorka <laughs> mimo bardzo trudnego nazwiska, którego nie jestem w stanie wymienić, jest mi bardzo bliska i bardzo gorąco polecam Wam jej poprzednie książki, które tutaj pokażę na ekranie. A Do raju jest jednak troszkę książką inną niż się spodziewałam, ale z dużą ciekawością czytam i już pierwsza, pierwsza część w zasadzie już za mną. A teraz, kochani, teraz to zabiorę Was na chwilkę do Berlina.
Den Bauarbeiten der Linie eins nicht durchgängig. Umsteigen am Bahnhof Hagenbrook auf die Fahrgäste Bauernsteinstraße, am Bahnhof Straße.
Liebe Gäste, einen schönen guten Morgen und herzlich willkommen im I C E der Deutschen Bahn nach Hamburg-Altona. Mein Name ist Melvin.
Berlin to miejsce, do którego zawsze bardzo chętnie wracam. To było miasto, w którym jako pierwszym mieszkałam na emigracji, włącznie około dwóch lat i mam z tym miejscem wiele super wspomnień. Natomiast raczej nie jest to miejsce, w którym chciałabym zapuścić na dłużej korzenie. Jest to raczej moim zdaniem takie miasto na moment. Natomiast zawsze z dużą radością do niego wracam. Jest pełne życia, stylu, frywolności takiej i swobody. I te urywki, które udało mi się tutaj nagrać dla Was, to były mm, nagrane w przerwie od e, pracy, bo wyjazd ten na dwa dni to był akurat wyjazd pracowy.
No i tutaj docieramy do dnia, w którym już miał się odbyć mój zabieg na prawą stopę. Musiałam być na czczo, więc jedyne co mogłam mm, spożyć to woda. E, ten dzisiejszy zabieg to był już drugi zabieg na mojego haluksa. W ubiegłym roku pod koniec września miałam operację haluksa i zostały w stopie różne metalowe części, które miały podtrzymać efekt. No i dzisiaj właśnie chodzi o to, żeby te części wyjąć. E, tutaj wrzucę Wam kilka zdjęć tego, jak stopa wyglądała przed i jak wygląda po. E, ogólnie jestem zadowolona z wyników tamtej operacji. E, stopa jest prosta. Nie przeszkadzało mi Nie przeszkadzały mi te metalowe części w niczym. Normalnie uprawiałam sport, zresztą widzieliście na vlogu, że nawet brałam udział w jednym biegu na pięć kilometrów, także wszystko odbywało się normalnie, ale lekarz stwierdził, że te metalowe części już spełniły swoją rolę i nie muszą dłużej tkwić w tej stopie, więc zdecydowałam się na ten zabieg. Już też wszystko wiedziałam, jak będzie wyglądało. Wiedziałam też, że znowu będę musiała sobie w brzuch dawać te ohydne zastrzyki na zakrzepicę. No i że na pewno trochę będzie bolało. O wiele lepiej natomiast zniosłam tym razem narkozę, bo wcześniej poinformowałam, że miałam z tą narkozą przygody w ubiegłym roku. Tak wyglądała moja rana przed tym dzisiejszym zabiegiem. Całkiem ładnie mi się to wtedy zagoiło. Tutaj lewa stopa, oczywiście z, dalej z haluksem, ale ten akurat mi tak bardzo nie przeszkadza i nie jest taki upierdliwy jak ten prawy. No a prawa stopa już jest piękna i prosta. Dzisiaj tylko wyjmiemy śruby. Teraz jak nagrywam już te mm, dogrywki i montuję vloga, to jestem po zabiegu w łóżku. Całość mojego pobytu w tej klinice to było może trzy godziny, więc szybka akcja. Teraz trochę muszę po prostu odpocząć, chodzić o kulach przez około tydzień. Na szczęście bez ortezy, bez tego śmiesznego i ciężkiego buta, z którym się musiałam em, męczyć w ubiegłym roku. Em, ogólnie jestem bardzo zadowolona z opieki, którą dostałam od mojego lekarza i z wyniku. I teraz mam nadzieję, że też wszystko się ładnie zagoi i rana będzie wyglądała ok. Nic więcej dla Was nie przygotowałam. <laughs> Ciężko jest ciekawy content stworzyć, kiedy tylko się leży i ogląda filmy i seriale i czyta książki. Dlatego wrócę do Was za jakiś czas. Jeśli macie do mnie jakiekolwiek pytania na temat operacji haluksa, to dajcie znać w komentarzach. Także tyle na dziś. Będę dalej leżeć i odpoczywać. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Pa!